Cześć, właśnie wracam z jaskini i chcę wam pokazać mój łup wojenny. Zdobyłem, oj, brzydki skin. Zdobyłem, no, trochę rzeczy, no, na pewno zdobyłem dużo węgla, mało bardzo ironu, trochę mossy cobblestone, bo był dungeon, cztery nasze, y, no, y, jak one się nazywały? No w każdym razie te cztery do robienia łuku, saddle, nasze siodełko i jeden gunpowder, czyli yy, no, no takie coś, no, do że, proch strzelniczy, o. Źle to w ogóle rozegrałem. Tak o. Łuk. Yy, tak, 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 tak. Teraz potrzebuję flint, chociaż. I teraz wam pokażę, jak się robi strzały. Chociaż pewnie i tak wiecie. Przepraszam, nie tak. Teraz mam osiem strzał i one się po prostu kończą, ale podejdę i zbiera wszystkie. Tylko jest jedna ważna rzecz, że jeżeli na przykład uderzę w potworka strzałą, to jest taka smutna rzecz, że już niestety strzały nie odzyskam. Czy może nie smutna, a prawdziwa. Yy, przetopię teraz to wszystko, co mam. Ważne jest to, że jeden, jeżeli nie wiecie jeszcze, jeden węgiel starcza na osiem, przetopię osiem rzeczy. Nieważne jakiej to rzeczy. Ważne, że rzeczy. Yy, Mossy cobblestone tutaj. Chest może damy gdzieś tutaj. Taki do rzeczy craftingowych takich. Gunpowder tutaj, siodło tutaj, później się jakąś świnkę zapędzi do jednego miejsca i się zrobi taką arenę z nią. Tak oglądałem filmik o, o ogólnie zwiedzaniu wioski i, pod, i gościu zrobił z tego rzeczy. No właśnie coś mi to nie pasowało. Bo zrobił sobie z tego leki. I nie kumałem, jak on to zrobił, skoro ja nie mogę.
To przetopię i zrobię trochę... Trochę, może trochę więcej. Yy, furnaces i tak o. Yy, dziesięć zrobię. Nie, na dziesięć mi nie starczy, bo to jest trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To zrobię osiem. Chyba mi nie starczy. Takie zabezpieczenie to na środku, żebym nie zaczął już klikać. To razem będę miał dziesięć naszych. Tutaj. Aha, dźwięk wyłączyłem, jak byłem w jaskiniach, także yy, na razie dźwięku nie ma, ale to nie jest jakiś błąd Minecrafta, jakby co. No i jest. dwanaście. Teraz sobie to przetopię na wiaderko. Tak się kraftuje wiaderko. Nie mam redstone'a, bo wam pokazałem, jak zrobić kompas. Yy, tutaj, tak jak mówiłem, zrobię za niedługo farmę bambusa, tylko potrzebuję wody. Bambus rośnie na ziemi, to od razu sobie przygotuję, żeby tylko później wylać wodę. W ziemi nie mam, niedobrze. A trochę sobie tu z domku podbiorę. Widzicie, co się dzieje, jak się coś takiego zrobi? Ale to nie jest, że tam jest nicość czy coś takiego, tylko po prostu taki bug mały. Yy, włączę tą muzykę jeszcze raz. Wiem, że już się zaczyna robić nudna, no ale nie chcę mi się nic innego włączać. Ale tu trochę ziemi nazbieram. No, później w sumie po ziemię, znaczy to sobie takie coś tam.
Tylko nie wiem, zrobić wzdłuż czy w poprzek. Może wzdłuż. Bambusa jednak zrobię. Nie robię fabryki chleba. Tylko muszę to bardzo dobrze oświetlić torczami, bo nie wiem, czy wiecie albo nie, ale wszystko potrzebuje światła do tego, żeby rosnąć w tej grze. Także to jest kolejny, kolejny plus albo minus, to znaczy, że no po prostu jest bardziej realne, że nie urośnie sobie od tak. Yy, tak. Yy, tu, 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 tu. Nie wiem, czemu tak robię akurat, ale może ten sposób będzie trafny, może szybko się wyle-, wylęgną. Tak na razie w sumie chociaż po wodę mógłbym iść jakby już. Ale muszę sobie zrobić dwa wiadra. Dobra, zrobię sobie drugie wiadro. I na wyprawę po wodę.
Daleko nie mam, ale... Nie chcę mi się zapierdzielać po jedno wiadro. A ty, ciebie spotka zły los. Yy, właśnie tą jaskinię eksplorowałem. I wyjście drugie jest gdzieś tam. I tam jest drugi wodospad. Czy drugie wyjście jest gdzieś tam? W każdym razie było widać to. O cholera, creeper. To przed chwilą chyba musiał skończyć się dzień. Dobra, chodźcie, creeperku, rozwalę. Albo ty rozwalisz i... O nie, nie wybuchaj, Jezus. Wystraszyliście mnie, chłopacy, wiecie? Tylko muszę was odciągnąć od domu, bo niestety... O Jezus. Wow, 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 wow. I jeden poszedł. To jest fabryka. A ja nic nie chciałem zrobić. Będzie trzeba, trzeba to później wyrównać, ale na razie muszę iść po wodę. Żebym tu kolejnego creepera nie zauważył, bo zabiję własnymi ręcoma. Tak jak myślałem, bardzo szybko musiałem wyjść od razu z domu. Nie dziwcie się, bo ja nie, nie chcę tylko dwóch ten, tylko zrobię sobie Infinite Water. Nie mam pojęcia, ile trwa już ta sesja nasza. Obawiam się, że już trwa dosyć długo i tu ją zakończę. I zrobię to po prostu w dwóch częściach, bo niestety stopera nie włączyłem. Znaczy zakończę ją zaraz, jak dokończę. Yy, dokończę tutaj te rzeczy techniczne, natury technicznej. Dobra. Do zobaczenia.